O, panie,
O Jezu, sicku.
no pytanie.
No. Ciekawe.
Składowisko autobusów, ogórków w sumie. Ale jaja. Ja to ostatnio widziałem tutaj z tego, jak jechaliśmy.
Mhm. O, patrz, taki dźwigowy.
No. Akurat paczkomaty muszą je zostawić. Wycieczkę. Zajebiste. Ogórki.
No. A tam są normalne.
O, bramka leży.
Aha, <laughs> no.
A tu antena leżała, widziałeś?
Nie.
Aluminiowa.
Tak?
Zawracajmy tutaj, jedziemy, zobaczymy. Antena leżała telewizyjna. O tak.
O, jest, no.
Widzisz?
No.
Chcesz to wziąć?
No. Nie poddają się, co?
No tak łatwo nie.
Jak ćwiczenia na siłowni.
No dosłownie.
I to tyle z aluminiowych rzeczy w tej antenie.
No ale masz, no.
No.
Za darmo było, leżało. Reszta to stalówka chyba, więc nie ma sensu.
Tak. Zauważyłem tylko Śnieżkę.
Liście są w środku. Standardowo. Gruz. Gruz meblowy, jakieś torby, błazeria jeszcze.
Nic. Tak. Mhm.
Resztki błazerii są.
Takie nic.
Takie nic, a pod spodem są opony.
Aha.
O ran, ile szkła.
Jakieś ciekawe czy zwykłe takie?
Ja nie wiem, przejrzę sobie z ciekawości.
Mhm.
Chcesz zobaczyć też?
No.
Lagi?
No bo zaczynają ten. Jest.
Ups. Jakiś taki kubek jest kolorowy. Jakieś takie pojedyncze talerze, kubki. A ten talerz jest z chodzieży.
Chodzisz.
Chodzież taka, o. Kubek w kształcie lwa.
No fajne.
O, a tutaj są jakieś takie... Te są takie fajne dymione, widzisz?
Dymione.
No.
No fajne. W stylu tych od Kima, co nie?
Mhm, tak, w stylu, no. I takie ciemne są. A tutaj są chyba jakieś szklanki, czy literatki takie małe.
Mhm.
Ja nie będę tego brał, bo tu nic takiego w sumie ciekawego nie ma. Dużo takich wytłuczonych i ktoś to po prostu wyrzucił.
Mhm.
W sensie, wiesz. Zobacz, czy w tym jest wiatrak, czy puste pudło. Będzie łatwiej zejść.
Puste.
Ciuchy znowu. A tutaj jest jakiś reflektor samochodowy, kółka.
Gąbka. A tu pewno znowu ciuchy. Lepiej, kamienie. Ktoś kamienie wyrzucił, ty.
Kamienie rzucone na szaniec.